Godzina ósma rano. W budynku Rady Miasta zjawiają się burmistrz, jego zastępca oraz przewodnicząca Rady Miasta. Tylko po co, skoro nie ma w tym dniu sesji Rady? Odpowiedź jest prosta. Należy rozdać mieszkańcom Józefowa nieodpłatne laptopy z dostępem do internetu. A to za sprawą akcji Internet w domu szansą rozwoju społeczeństwa informacyjnego, współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach programu operacyjnego Innowacyjna Gospodarka dwa tysiące siedem dwa tysiące trzynaście.
Stu mieszkańców, sto rodzin w Józefowie dostanie komputery, będzie miało szansę, no, kontakt z tą cywilizacją teraz techniczną, która, która jest wszechogarniająca.
Trwałość wniosku jest pięć lat, stąd proszę szanować, strzec, bo będą nas kontrolować, my też będziemy kontrolować, czy to u Państwa ciągle jest. Po prostu to traktować jak swoje.
Realizacją projektu kieruje pani Beata Kamińska, inspektor w referacie Inwestycji.
Chodzi o to, aby na terenie miasta Józefowa przyznać sto komputerów dla ludzi, którzy bądź to posiadają uprawnienia osób niepełnosprawnych, bądź pobierają zasiłki, czyli w jaki sposób poszkodowane są i wykluczone cyfrowo.
W spotkaniu wzięli udział panowie Marcin Stachura oraz Grzegorz Pośpieszczyk, właściciele firmy A S A P dwadzieścia cztery, zajmującej się szkoleniem i doradztwem. Bezpośrednie szkolenie osób, które otrzymały komputery z dostępem do internetu, przeprowadziła pani Ilona Podlasiak.
Uczestnicy otrzymali komputery i zapoznają się oni z ogólną budową tego komputera oraz działaniem komputera, internetu.
Sto laptopów trafia do najbardziej potrzebujących mieszkańców miasta. Komputery zostają udostępnione mieszkańcom na okres pięciu lat na podstawie umowy użyczenia. Józefów jeszcze raz udowadnia, że idea rozwoju społeczeństwa informacyjnego nie jest modnym hasłem, lecz przydatnym narzędziem.